Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam na proste ciasto z dość nietypowym składnikiem, które ozdobi wasz wielkanocny stół. Przygotujemy puszystą i przyjemnie migdałową babkę majonezową, którą pokryjemy grubą warstwą lukru i prażonymi płatkami migdałowymi. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jaka babka znajdzie się na waszym świątecznym stole. Zapraszam was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszej babki majonezowej zaczynam od składników suchych. Do dużej miski przesiewam 100 g mąki pszennej, u mnie typu 500, taką samą ilość skrobi ziemniaczanej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Po pozbyciu się wszystkich grudek dodaję jeszcze niewielką szczyptę soli i mieszam wszystko do równego rozprowadzenia dodatków w mące. Tak przygotowane składniki suche na chwilę odstawiam i zajmuję się resztą. Do osobnej dużej miski wlewam 4 duże jajka, a następnie dodaję do nich 150 g drobnego białego cukru. Zawartość naczynia ubijam przy pomocy miksera na wysokich obrotach do momentu, w którym jajka staną się jasne i puszyste, a całość mocno zgęstnieje. Zajmie to około 5, może 6 minut, więc uzbrójcie się w cierpliwość. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji dodaję do masy 120 g pełnotłustego majonezu oraz solidny chluś ekstraktu migdałowego. Na oko powiedziałbym, że dodaję mniej więcej łyżeczkę, co dało mi tylko delikatnie migdałowy smak ciasta, więc jeśli chcecie uzyskać mocniejszy smak, dodajcie go więcej lub użyjcie aromatu migdałowego. Zawartość miski krótko łączę ze sobą przy pomocy miksera na niskich obrotach tylko do uzyskania jednolitej masy. Kiedy to nastąpi, odkładam mikser, nie będzie mi już potrzebny. Na tym etapie pozostaje mi już tylko dodać składniki suche. Robię to w trzech partiach i za każdym razem ostrożnie łączę ze sobą zawartość naczynia silikonową szpatułką. Im uważniej to zrobicie, tym więcej powietrza pozostanie w cieście, więc warto się do tego przyłożyć. Ciasto mieszam tylko do chwili, aż przestaję widzieć suchy proszek. Tak przygotowane ciasto przelewam do wysmarowanej masłem formy z kominem, którą dodatkowo obsypałem sporą ilością bułki tartej. Dzięki temu gotowa babka wyjdzie z formy bez najmniejszego problemu. Moja forma ma szerokość 22 cm, wysokość 9 i pojemność około 2,5 litra, ale myślę, że 20 cm forma powinna być wystarczająca. Ciasto trafia do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na 40-45 minut do suchego patyczka. Kiedy jest gotowe, wyciągam je od razu z piekarnika i odstawiam w blaszce na około 20-30 minut do lekkiego przestudzenia, po czym wyjmuję je z formy na kratkę i studzę całkowicie.
Podczas gdy babka stygnie, zajmuję się dekoracją. Potrzebuję do tego 30 g płatków migdałowych, które wykładam na zimną patelnię. Włączam średnio niski ogień i prażę je przez około 3-4 minuty, stale mieszając, aż nabiorą delikatnie złotego koloru i uwolnią swój aromat. Ważne jest, żeby nie spuszczać z nich oka, bo bardzo łatwo mogą się przypalić i nabrać nieprzyjemnego, gorzkiego smaku. Kiedy płatki lekko się zarumienią, ściągam je z ognia, przekładam na talerz i rozprowadzam równą warstwą po całej powierzchni. W ten sposób szybciej wystygną i przestaną nabierać koloru. Nie zostawiajcie ich na gorącej patelni, bo mogą się przypalić. Na tym etapie pozostaje mi już tylko przygotować prosty lukier. Do 150 g cukru pudru dodaję 1,5 łyżki wody oraz 2 łyżki amaretto. Całość mieszam do uzyskania gęstego, ale w miarę płynnego lukru. Płyny polecam dodawać stopniowo, po łyżce i za każdym razem dokładnie mieszać zawartość naczynia przed dodaniem kolejnej porcji. W ten sposób będzie Wam łatwiej osiągnąć odpowiednią konsystencję. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji lukru polewam nim wystudzoną babkę. Normalnie ciasta lukruje się jeszcze na ciepło, ale w tym konkretnym przypadku wolałem zaczekać. Zależało mi na tym, żeby lukier nie spływał całkowicie z babki i utworzył na niej grubą warstwę, która nie tylko doda smaku i zapachu, ale też ozdobi całość. Po wylaniu całego lukru ciasto dekoruję prażonymi płatkami migdałowymi. Cały proces ozdabiania ciasta polecam przeprowadzić na kratce z podłożoną pod nią folią aluminiową lub papierem do pieczenia. W ten sposób będzie mniej sprzątania i nie pobrudzicie naczynia, na którym podacie ciasto. Ozdobioną babkę odstawiam na około 15 minut do zastygnięcia lukru, a następnie kroję w kawałki i podaję. Zapach i smak ciasta jest przyjemnie migdałowy. Majonez nie jest wyczuwalny ani trochę, więc tym nie musicie się przejmować, za to sprawia, że ciasto jest wilgotne. Całość jest puszysta, lekka i co najważniejsze, niesamowicie szybka i prosta w przygotowaniu. Idealne ciasto na wielkanocny stół. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!